Siemano wszystkim, z tej strony Czacha Dymi. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek Shakes and Fidget. Zapraszam na mojego Demon Huntera. Mamy level dwieście dwudziesty trzeci. Statystyki prawie dwa tysiące podstawy. Zmieniłem brońkę na taką z większymi obrażeniami, z większym rozrzutem. Mm, co tu mamy jeszcze? Yy, no, zrobimy sobie dzisiaj awkę z tej okazji. Pupilki tak wyglądają. Mamy do złapania jeszcze parę, wiadomo. Ym, co tu mamy jeszcze ciekawego? Yy, podziemia tak wyglądają. Serca na level dziesiąty. Władca level ósmy, wrota level dziewiąty. Ekstraktor level dziesiąty. Buduje mi się trener na level ósmy, czy na level dziewiąty, sorry. <clears throat> Twierdza się buduje jeszcze. Dzisiaj chyba powinna się skończyć. Tutaj na poziom trzynasty. No, co tu mamy jeszcze ciekawego do pokazania? Aura, tak? Aura. Aura siódma. Szału nie ma, wiadomo. Ranking cztery tysiące. Dalej cztery tysiące czterysta. Pachołki. Kunegunda dalej bez zbroi, jak zwykle. I bez kamieni. No i co, jedziemy z tą awką, nie? A tutaj jeszcze menadżer areny. Tutaj sobie dzisiaj kupiłem premię do pieniędzy do toalety, na toalety. Tak to wygląda na razie. Klaserek siedemdziesiąt sześć procent, trzydzieści siedem procent. Dobra, to jedziemy, ciśniemy z tą awką. Aha, trzeba zmienić E Q, wiadomo. Nieraz zapominam, ale dobra, to jest szczegół. No i zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania, jeżeli wam się podoba. I tyle, no. Jedziemy z awką. Zobaczymy, jak nam to pójdzie.
Dobrze, mamy już czterdzieści, ok.
Porozmawiajmy.
Mamy wiedźmę. No dawaj tą wiedźmę. Hmm, pierdziele. Hmm. Weźmy sobie duszę. Hmm, dobra, to. No to już nie będzie. <clears throat> Dobra. No i co, jakoś lecimy, nie? Teraz dwieście czterdziesty, dwieście pięćdziesiąty najlepiej, żeby wbić.
Chodź no.
Tutaj coś mamy do wiedźmy. Zaraz zobaczymy. A, bo to trinkety dzisiaj są. Hmm. Aha, zombie, dobra. Zombie. Zombie, zombie. Tu jest zombie. Okej, duszę bierzemy. Dusze się przydadzą. Nawet tego zombiaka. Dobra, jest. No dobra, okej. No to już bez znaczenia, bo już jest maksymalna charyzma.
Szukasz zada...
Mamy wiedźmę kolejną. Dawaj wiedźmę. No to już będzie lipa chyba, bo mamy grzyba. Trzeba się odrobić, bo miałem osiemdziesiąt pięć grzybów, no i zostało mi dziesięć, bo kupiłem za siedemdziesiąt pięć to ulepszenie do tych toalet. Jest ta wiedźma. Tu. No dobrze, udało się. Udało się elegancko, maksymalna charyzma.
Nie wyglądasz, jakby brakowało ci.
Grzybka elegancko następnego.
Dzień dobry.
Tutaj napijemy się darmowe piwko.
Dzień dobry.
O, jeszcze jedno jest darmowe piwko. O. A to jest chyba z tego. Z eventu tego World Bossa. Mamy darmowe piwko przez ileś tam czasu. Tak przynajmniej mi się wydaje. Co tu zrobić? Zombie czy to? Damy to.
Bierzemy duszę. Pyk, pyk, dobra, pyk. Elegancko jest, czy nie ma? Jest, dobra. Ale tutaj troszkę... Hmm.
Dzień dobry.
No, mamy darmowe piwko jeszcze jedno, elegancko. <clears throat> No i co? No i lecimy z koksem, nie? Staram się codziennie robić jakieś aktywności. Czy jakieś, no wszystkie aktywności staram się robić, nie? O, jest czterdzieści, ale cufal. Dobrze, mamy to.
Wystarczy tego gadania.
No i tyle, tak to już jest na grzyby, dobra, elegancko. No to tyle, no.
Dzień dobry.
Idziemy na wartę.
Chcesz zarobić trochę?
Pyk. Co tu mamy? Aha, to do wiedźmy, nie? To do rozmontowania, nie do sprzedania. Sprzedamy to. To też do wiedźmy. To do rozmontowania.
Dzień dobry.
To do sprzedania. Zrobimy sobie jeszcze, zagramy sobie w kości jeszcze.
Brawo.
Wygrałem elegancko.
Brawo.
Taki spokojny dzisiaj odcinek o duszę elegancko. To ten World Boss to jest lipa jak totalna dla mnie przynajmniej, dla, przynajmniej dla graczy free to play, bo to...
Może następnym razem się uda.
Ale też słyszałem opinię właśnie, że no nie, nie, nie wszystkim się podoba ten World Boss. Jest potrzebna jakaś tam zmiany są potrzebne, no bo to trochę lipa tam jest.
Brawo.
Trzeba siedzieć, klikać. Nie, w większości słyszałem osób się to nie podoba. Nagrody są podobno fajne, no ale
Jak pech, to pech.
mi to tam wisi, tam free to play to mam totalnie wywalone. Coś tam pograłem, poklikałem, coś tam.
Jak pech to pech.
Grzybów w to nie inwestowałem, no bo to jest konto free to play. I ogólnie to będą zawsze konta free to play. Ja nie mam zamiaru wydawać ciężko zarobionych pieniędzy na piksele.
Brawo.
Także totalna wywalka na to.
Brawo.
Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba mój rozwój. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania.
Jak pech to pech.
Może kiedyś w przyszłości moje filmy będą bardziej profesjonalne. Na razie robię tak, jak na jaką możliwość mam i tyle. Tutaj co, lipa, nie? Ja pierdzielę, dobra.
Może następnym razem się uda.
To złoto. No dobra, tutaj zaliczone.
Witam.
Co tu jeszcze? A, kółkiem sobie jeszcze zakręcę,
Szlak. Znów udało ci się wygrać.
żeby ten odcinek jakoś urozmaicić.
Jak to robisz?
Pokażę wam jeszcze lochy.
Natychmiast przestań. Zrujnujesz mnie. Szlak. Znów udało ci się wygrać.
Też sobie trochę nafarmiłem tych monet, bo sobie oglądam w weekend te reklamy.
Natychmiast przestań. Zrujnujesz mnie.
Dawaj grzyba. No, doświadczenie też może być.
Natychmiast przestań. Zrujnujesz mnie.
O, dzięki za grzyba.
Natychmiast przestań. Zrujnujesz mnie.
Trzy grzyby może być.
Natychmiast przestań. Zrujnujesz mnie. Szlak.
Temy do rozkładania też może być.
Znów udało ci się wygrać. Szlak. Znów udało ci się wygrać.
Sianko, elegancko.
Szlak. Znów udało ci się wygrać. Szlak. Znów udało ci się wygrać.
No, dawaj grzyba jeszcze. Elegancko. To co, sześć grzybów już, nie? Sześć czy dziewięć? Dajcie w komentarzach znać, ile grzybów wydropiło.
Natychmiast przestań. Zrujnujesz mnie.
Taki challenge dla was.
Szlak. Znów udało ci się wygrać. Jak to robisz?
Jak to robisz?
No i ostatni. Zostanie nam sto monet. Co tu jeszcze mamy? A, tutaj mamy czar. Aha, mamy to zaczarować. Nie wiem, czy to czarować na tych... Dajcie mi znać w komentarzach, czy czarować itemki na tych... Yy... Chyba nie. Mi się wydaje, że to się... Ulepszać chyba tak, ale czarować raczej chyba nie. Na tych itemkach swoich to chyba raczej tak. Ale na tych y, itemkach od... Y, tutaj zmienimy od razu, żebym nie zapomniał. Tyle, nie? No dobra, to tyle chyba w takim razie. Dzięki wszystkim za oglądanie. Przypominam ostatni raz, dajcie subskrypcję, łapkę w górę i komentarz. No i napiszcie w komentarzu, ile grzyba nam się udało wydropić z koła. A na razie to tyle. Ja Was żegnam. Na razie.